Hakuna Matata. Jak cudownie to brzmi.
Hakuna Matata. A to nie byle bzik.
I już się nie martw, aż do końca twych dni.
Naucz się tych dwóch radosnych słów.
Hakuna Matata.
Hakuna Matata?
Tak, to nasza maksyma.
Jak to maksyma?
Kolega, co ty, Maksyma nie znasz?
Dobre.
A jak?
Te dwa słowa rozwiązują wszystkie problemy.
Tak, weźmy takiego Pumbę. Otóż, gdy był z niego mały wieprz.
Gdy był ze mnie mały wiatr!
Czego stękasz?
Wzruszyć się nie można.
Woń przykrą rozsiewał, kiedy kończył jeść. Innym jego kompanię ciężko było znieść.
Mówią o mnie, że pcham, a jam subtelny gość. Przykre, że przy mnie ktoś wciąż zatykał nos.
Ja nie zatykałem i do dziś mam koszmary.
Och, co za wstyd!
Tak było mu wstyd!
Cały świat aż mi zbrzydł.
Po nocach wciąż wył.
Och, żal mnie powala, kiedy puszczam Bengala. Może byś mnie powstrzymał?
Nie mam zamiaru, ty obleśny świniaku!
Hakuna Matata,
Jak cudownie to brzmi.
Hakuna Matata, to nie byle bzik.
I już się nie martw, aż do końca twych dni.
Tak, śpiewaj, mały!
Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata. Witaj w naszej skromnej siedzibie.
To tu mieszkacie?
Co ty, mieszkamy gdzie chcemy.
I jak nam się podoba.
Ale pięknie.
Przyjemna miejscówa, nie?
Moi drodzy, przedstawiam Simbę.
Czyś ty z gusta spadł, toż to lew!
Będzie chciał jeść. Przyszło ci to w ogóle do głowy?
Właśnie głodny jestem. Zjadłbym zebrę z kopytami.
O, zaczyna się.
E, nie, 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 synek, zebra akurat wzięła i wyszła.
A jakaś antylopka?
Co ja?
Nie, młody, słuchaj, jeżeli chcesz mieszkać z nami, musisz jeść to, co my.
Zapamiętaj, to co my, a nie nas!
Państwo pozwoli, zaraz podajemy do stołu.
O, smacznego i na zdrowie.
Ble, co to jest?
O, trochę żelazka. Te tu fajnie strzelają w zębach.
Mmm, normalnie nie ma to jak umami.
Ohydne, ale sycące.
Mm, I trochę chrupciate.
Ekologiczne.
O, naprawdę?
Prosto z pniaka.
Wierz mi, jak ci mówię, tylko tak warto żyć. Zero reguł, żadnych obowiązków.
Wymsknął się.
Uuu, te mają taki krem w środku, no łaplizę.
Te są świetne.
Coś genialnego.
Tak, te najlepsze.
Na co czekasz?
No tak, Hakuna Matata. Ohydne. Ale sycące, tak.
I tak trzymać!
Święte słowa.
O, mrówka, dobra, kwaskowa.
Matata, Hakuna, Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata.
I już się nie martw, aż do końca twych dni. Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata, oh, Hakuna Matata, tak, Hakuna Matata, oh, oh.
Hakuna Matata, Hakuna.
I już się nie martw, aż do końca twych dni. Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata. I jeszcze raz.
Nie, nie, na dzisiaj wystarczy.
No ile jeszcze tych bisów, co?
Weź.
Ale dopiero podłapaliśmy feeling.
Widz musi mieć niedosyt.
A, przybyło ci chyba ze dwieście kilo, odkąd zaczęliśmy.
No już.
A ja jestem chudziak jak byle.
I już się nie martw.
Ej, weź go wyłącz.
Ja? To było nie zaczynać.
O,
Ja zaczynać, a kto chciał odliczać?
To jest nasz popisowy numer, nie może się oklepać.
Pewnie, to może w ogóle go nie śpiewajmy, tak? Nie, niech on przestanie.
I już się nie martw.
Ja zwariuję od tych wariacji.
Nasz numer brzmi coraz lepiej.